Cześć! Czy masz już swoje szalone pieniądze? Witajcie kochani, to znowu my, Jabłko z cynamonem, Klaudia Raś
I Beata Nowotnik.
i nasz dzisiaj wspaniały gość. O tym gościu za chwileczkę Wam powiemy. Z nami jest niesamowita kobieta Agata Witek, <laughs> ale bliżej ją przedstawimy za chwilę.
Dzień dobry.
Słuchajcie, to bardzo ważne. Pamiętacie, my w naszym projekcie poruszamy różne tematy. Dotyczą one zdrowia, dotyczą urody, a dzisiaj przyszedł moment na pieniądze. I właśnie o pieniądzach chcemy dzisiaj porozmawiać. Nazywam się Beata Nowotnik, pracuję przez internet, jestem przedsiębiorcą, pomogę Tobie. Wezmę Cię za rękę i poprowadzę, jeżeli chcesz pracować przez internet, jeżeli chcesz dorobić do pensji albo chcesz rozwinąć swój biznes. A także, ponieważ ja stawiam na profilaktykę zdrowia, jestem rozkochana w fitoterapii, w ziołach, pomogę Tobie czuć się dobrze.
Klaudia Raś, raz jeszcze. Ja jestem terrorystą wodnym. Jak to <laughs> nazywa mnie mój znajomy. Pozdrawiam Wojtka. Dlaczego? Dlatego, że zmuszam ludzi do picia wody. Nie, to oczywiście żart. Namawiam ludzi do picia wody. Dlaczego? Dlatego, że człowiek, który chce być zdrowy, musi pić wodę. My składamy się w 70% z wody i tą wodę musimy uzupełniać. Ja o wodzie mogłabym mówić godzinami, dlatego <laughs> muszę już skończyć. O co chodzi? Chodzi o to zdrowie.
To ja się napiję.
Tak, na zdrowie.
<laughs>
<laughs> No to dobrze, to zdrowie.
Tak, jeżeli właśnie mówimy, jesteśmy w temacie zdrowia, to jest ten wspólny mianownik, który połączył mnie i Beatkę. Stworzyłyśmy nasz projekt Jabłko z cynamonem.
Tak.
W tym projekcie chcemy bardzo dawać Wam wartość, nie tylko zdrowotną, ale ogólnie chcemy Wam pokazywać bardzo ciekawe miejsca, usługi, no i przede wszystkim osoby. I taką osobę dzisiaj gościmy u nas, Agatkę Witek. Jest to osoba, która w pewnym momencie swojego życia podjęła bardzo, ale to bardzo ważną decyzję. Skończyła z pracą na etacie w pewnym dużym przedsiębiorstwie i wzięła życie we własne ręce i podjęła własne działania na własny koszt, że tak powiem. O tym Agatka nam zaraz opowie.
Kochani, witam Was bardzo serdecznie, witam Łukasza, witam Roberta. Panowie, jeżeli widzicie, że ten temat jest interesujący, chcecie podsunąć własnym żonom, własnym partnerkom, udostępnijcie i zachęćcie do oglądania. No właśnie, Agata, jak to jest, dlaczego kobiety powinny mieć swoje pieniądze? Ja je nazwałam szalone pieniądze. O co w tym wszystkim chodzi?
Dzień dobry jeszcze raz, witam Państwa. Własne pieniądze jest to bardzo, bardzo ważna rzecz, zwłaszcza dla poczucia po prostu, żeby się dobrze czuć, żebyśmy miały czas, żebyśmy miały pieniądze, żebyśmy mogły po prostu dobrze żyć, dobrze funkcjonować. Ja jestem mamą, mam dwóch synków kochanych Nie wyobrażam sobie w tym momencie sytuacji, że mogłabym po prostu nie mieć swoich pieniędzy. To jest taka podstawa, to jest komfort, to jest możliwość spełniania swoich marzeń, a moim marzeniem zawsze było, jest podróżowanie. Podróżuję razem z dziećmi, podróżuję teraz w czasach covidowych, w czasach epidemii, głównie tutaj w naszej okolicy, po Krakowie, po Polsce. 2 tygodnie temu byliśmy nad morzem, przedwczoraj tutaj krakowskie dolinki zwiedzaliśmy, więc cały czas się coś dzieje. Natomiast pieniądze są jednak bardzo, bardzo ważne, bo po prostu umożliwiają nam te podróże, umożliwiają nam normalne, komfortowe życie, umożliwiają opłacenie naszych przyjemności. Nie ma co gadać, że pieniądze nie są ważne, jednak pieniądze, a zwłaszcza dla kobiety, żeby kobieta czuła się po prostu dobrze i żeby kobieta czuła się spełniona, uważam, że powinna mieć swoje własne pieniądze.
No dobrze, mówisz, że kobieta powinna mieć swoje własne pieniądze, ale zobacz, teraz bardzo dużo osób jest w domu, korzysta z pieniędzy, które są.
To prawda?
Co może się wydarzyć? Jaka może być sytuacja taka, że w pewnym momencie coś się zadzieje i co się wtedy stanie, tak?
Mhm. Nigdy nie wiemy, co nas spotka. Nigdy nie wiemy, jak się nasze życie potoczy. Ja uważam, że każdy z nas powinien mieć taką bezpieczną poduszkę finansową, odłożone 6 miesięcy, żeby móc po prostu przetrwać, żeby móc po prostu przeżyć. Wczoraj między innymi na placu zabaw też miałam rozmowę z jedną mamą na ten temat.
O!
<laughs> Właśnie o tym, że jednak należy pieniądze sobie odkładać, choćby to miało być 50 zł, choćby to miało być 100 zł, zawsze wszystkich do tego namawiam.
<laughs>
Po roku nam się robią już jakieś konkretne oszczędności. Czy to trzeba będzie dopłacić do obozu, chociaż wolałabym takie pieniądze przeznaczać na inne przyjemności też własne, ale jednak trzeba o tym pamiętać, że poduszka finansowa powinna być po prostu.
Ale ja tu zauważę, słuchajcie, jedną ważną rzecz. Zobaczcie, co Agata mówi. Własne pieniądze, cały czas własne pieniądze. Bo my myślimy może też w takich kategoriach pieniędzy w budżecie domowym. Nie, drogie panie. Każda z nas powinna mieć swoje pieniądze odłożone na koncie. I do tego Was właśnie dzisiaj będziemy zachęcać. Klaudia, jak Ty na to patrzysz?
Tak.
Jakie są Twoje doświadczenia? Jak możesz tu nam coś podpowiedzieć nawet?
Co ja mogę podpowiedzieć? Ja na pewno bym chciała, żeby Agatka nam powiedziała. Dlaczego? Dlatego, że Agata w pewnym momencie stwierdziła, że bierze życie we własne ręce i żegna się z pracą w dużej korporacji. Agata zarządzała dosyć dużym przedsiębiorstwem i stwierdziła, że koniec. Przejmuje życie we własne ręce. Historia Agaty jest mi szczególnie bliska, dlatego że jest bardzo w moim klimacie i chciałabym, żeby Agata opowiedziała, co wpłynęło na jej decyzję i z czym się to wiązało.
Ja 14 lat pracowałam w hotelarstwie, zarządzałam hotelem, miałam ponad 40 osób pod sobą. Natomiast w momencie, kiedy urodził się mój pierwszy syn, on miał 7 miesięcy, jak ja już wróciłam do pracy normalnie od rana do wieczora. Natomiast powiem Wam, że ani jednego dnia nie miałam nawet autorespondera ustawionego, że nawet na porodówce będąc jeszcze podpisywałam umowę z firmą ze Słowenii. I po jakimś czasie zdałam sobie sprawę, że to jest jednak przerażające, jak akurat praca w hotelu, tak jak wiele różnych innych branż, to zazwyczaj złe sytuacje dzieją się w weekendy, zazwyczaj złe sytuacje dzieją się w nocy, w święta. I po pewnym czasie, jak byłam w domu i dzwonił mi telefon, to mój starszy syn wtedy, był jedynakiem, wpadał dosłownie w histerię, bo wiedział, że taki dzwoniący telefon oznacza, że za chwilę ja wyjadę, że za chwilę wyjdę z domu, że przestanę się po prostu z nim bawić. Udało się i zaszłam w drugą ciążę. Jak byłam w ciąży z drugim synkiem, razem z mężem powiedzieliśmy dość. On też w sumie w niedługim czasie później też zmienił diametralnie swoje życie, też założył własną działalność, też robi zupełnie co innego niż poprzednio. I powiem Wam, że nam ulżyło po prostu. Zaczęliśmy mieć czas dla siebie, zaczęliśmy mieć czas dla dzieci, dla rodziny. Zawsze podróżowaliśmy, ale wiecie, do 12 w nocy w pracy, a o 3 na przykład godzinie samolot. A kiedy się spakować, kiedy wszystko przygotować. Natomiast teraz, jak jesteśmy oboje na własnych działalnościach, no to po prostu możemy, nasza rodzina lepiej funkcjonuje i normalnie funkcjonuje. I mamy czas na to, żeby właśnie gdzieś pójść, pojechać, coś zrobić, albo po prostu pobyć razem w domu, bo to też jest dla nas bardzo ważne.
Gratuluję, Agata, podjęcia decyzji. Jest to niesamowite, naprawdę.
Super. <laughs>
Wymaga dużej, dużej odwagi przede wszystkim, ale ma to bardzo dużo korzyści na pewno, bo ja mam wrażenie, jak nieraz rozmawiam z Agatą, że ona nie chodzi do pracy. Tak?
To prawda.
Czy zgodzisz się ze mną? Ty nie chodzisz do pracy.
Nie, ja nigdy nie chodzę do pracy, ja po prostu lubię, kocham to, co robię i to na pewno z całą pewnością nie jest praca. Ja idę po prostu spotkać się z dziećmi, bo w sumie nie powiedziałam Wam, co ja robię. <laughs>
Właśnie, właśnie, opowiedz, co teraz robisz. <laughs>
Ja ogólnie jestem podróżnikiem, to zawsze, od zawsze wszędzie jeździłam z moim mężem wtedy, jak mieliśmy 16-17 lat, to zwiedzaliśmy Europę stopem. Jeżdżąc w różne miejsca przywoziliśmy mnóstwo różnych rekwizytów i tak się złożyło, że nasi przyjaciele, których znamy z harcerstwa, zaczęli prowadzić 6, prawie 7 lat temu firmę w której pokazują właśnie podczas warsztatów rzeczy, które przywiozą z dalekich krajów. Mam przyjemność współpracować i prowadzić warsztaty w Poznajmy Świat. Jeżdżę po przedszkolach, szkołach, żłobkach, klubach seniora, bibliotekach i prowadzę kolorowe, multisensoryczne warsztaty dla dzieci. Przywożąc właśnie tutaj Wam pokażę niektóre rekwizyty, dzieci to wszystko mogą dotknąć, zobaczyć, nie tylko dzieci, bo oczywiście panie też się i panowie podczas takich warsztatów też się świetnie bawią, a powiem Wam, że najlepiej to się bawią siostry zakonne. <laughs>
Agatka, Ania Osipiuk nas pozdrawia i mówi, oh my god, love story od 16 roku życia, tak ładnie, tak, epicko.
Powiem Wam, że to był poprzedni wiek, więc... <laughs>
<laughs> Słuchajcie, no i tak w ten sposób pracujemy, słuchajcie, jak tylko jesteście, wasze dzieci są w przedszkolu, w szkole, korzystacie z biblioteki, chcecie urozmaicić rodzicom czas, to polecajcie Agatę, bo Agata robi to fantastycznie.
Tak. To prawda.
Agata, opowiadaj o tym, co jeszcze.
Mhm. Tak jest. Powiem Wam tylko, że mam ponad 40 warsztatów. Każdy warsztat waży około 40-50 kg. Wszyscy mogą wszystko oglądać. Pokazuję też zdjęcia.
Mogę Ci na chwilę przerwać?
Jasne.
Pokażemy, co tutaj jest. To jest na jeden warsztat. To jest wszystko na jeden warsztat.
To jest fragment warsztatu jednego.
Uda nam się tak to tutaj pokazać do kamery.
Postaram się
Agata przyjechała z kilkoma torbami na jeden warsztat. Tak?
Tak jest.
To wszystko, co tu na stole jest, tu musisz jeszcze usiąść.
Mhm. Opowiadam na przykład na warsztatach podróże po chińskim murze. Dzieci mogą powąchać, dotknąć, zobaczyć, w jaki sposób się sprzedaje w Chinach herbatę.
Tak.
Zobacz, czy to jest lekkie, czy ciężkie.
Pierwsze jak Agatka do nas przyjechała, to Beata porwała to, a co to jest? A co to jest?
Tak, sprawdzimy leciuteńko.
Może na przykład piękny wachlarz z Tajlandii.
O, <laughs> to poprosimy.
Tak, ten wachlarz z Tajlandii tak naprawdę jest też kapeluszem, więc tutaj sobie możemy wszystko
Wow.
Wow!
Fajne.
przymierzyć, zobaczyć. Na praktycznie każdym warsztacie mam stroje dla wszystkich dzieci, dla wszystkich nauczycieli. W tych wszystkich miejscach my byliśmy, my podróżnicy. To wszystko są rzeczy, które my sami przywieźliśmy. Tutaj za dziewczynami też wiszą różne stroje.
Tutaj za mną.
Na przykład w tym miejscu mam strój z Chin.
Ja się odsunę.
Zobaczcie, do tańca to jest rękaw, ten rękaw jest bardzo, bardzo długi. Za mną jest piękny wachlarz, ten wachlarz przywieźliśmy z Chin. Z jednej strony jest jedwab, z drugiej strony jest bambus. Dzieci na naszych warsztatach, ale nie tylko dzieci, ale i dorośli dowiadują się, jak żyją po prostu inni ludzie, że nie tylko to, co my tutaj u nas jemy, to jest dostępne wszędzie na całym świecie. W Chinach, w których mieszka prawie 1 400 000 ludzi, tak naprawdę 500 milionów ma co jeść, ale aż 800 milionów ma problem ze znalezieniem jedzenia. Dlatego w Chinach możemy się spotkać, zobaczcie, Co to?
Co to jest?
Lubicie chipsy i lubicie różne żelki?
Słuchajcie, ja tak pokażę bliżej.
Ale dziwnie pachnie.
Albo na przykład mamy też takie, zobaczcie,
Czy to co to
Jezu, co to jest?
larwy.
jest?
Larwy! <laughs> Przeróżne, przeróżne larwy. Więc tutaj naprawdę możemy... O.
Ja jestem w szoku. My tu mamy larwy.
<laughs> Tak jest. Przekąska. O, ale na przykład lubisz żelkę?
Tak.
Pewnie, że tak. To zobacz, czy przypomina ci to żelkę?
Nie.
Nie wiem.
Troszeczkę, prawda?
No tak.
A to, moi drodzy, jest łapa kury, tylko w
<laughs>
specjalny sposób przygotowana.
A to?
To jest też danie, zobacz, czy to jest żelka.
No tak, ma konsystencję żelki.
To jest danie, które się nazywa stuletnie jajko. My się dziwimy, że w Chinach się je takie różne, przeróżne rzeczy. O, ja wam pokażę tylko tutaj pola piękne, ryżowe. Widzieliście, jak rośnie ryż? Bo my tak. I na przykład tu udało nam się z Seczuanu przywieźć, zobaczcie.
Tak.
Mogę tak tu bliżej jeszcze,
O, pewnie, potrzymaj.
Ryż.
tutaj ryż.
Ryż, zobaczcie.
Nie wiem, czy widzicie.
Agata przyjechała z tym i ja mówię, o patrz, jaka pszenica. <laughs>
Wygląda właśnie jak nasze polskie zboże, jak wygląda też jak przypomina owies.
Kochani, udostępniajcie, bo zobaczcie, jak Agata się bawi w pracy. No warto to pokazać.
Bardzo się bawię.
Tak.
Jestem też na warsztatach często przebrana. Ja się przebieram, wszyscy się przebierają. W Szkocji na przykład jak opowiadamy, to zawsze ktoś jest Szkotem. Pamiętajcie, że Szkoci nic pod spodem nie noszą, pod kiltem i to jest rzeczywiście prawda.
O.
Ale jeszcze wracając do tych chińskich naszych pięknych potraw. O, zobaczcie, to na przykład jest na targu, zdjęcie z targu. Mogą być też języki, szaszłyki.
O.
My też jemy w Polsce szaszłyki.
O.
O, proszę bardzo, tutaj mamy, tak, to mamy szaszłyki z karaluchów, więc tutaj wszystko się, z owadów, świerszcze, wszystko się naprawdę nam przydaje.
To są robaki? Smacznego!
Natomiast jecie zupę ogórkową?
Tak.
No właśnie. A w innych miejscach świata ludzie się dziwią, jak można jeść zupę z zepsutych ogórków. Więc my na warsztatach właśnie pokazujemy, że ludzie jedzą to, co mają po prostu dostępne u siebie i to, co mogą po prostu znaleźć i co też niewiele kosztuje. W niektórych krajach jabłko, na przykład jadąc gdzieś w podróż zawsze zabieram balony i marker, bo to jest świetny prezent dla dzieci, żeby właśnie namalować
No tak.
A, super.
dzieciom, które w danym miejscu mieszkają, ale też biorę jabłka bardzo często, bo jabłka są często rarytasem, u nas dostępne, a jednak można je spokojnie przewieźć. Na przykład na warsztatach o Chinach malujemy też i piszemy, a raczej piszemy chińskie znaki. Jak jesteśmy w Maroko, nasz warsztat Magiczne Maroko, to pijemy herbatkę marokańską i później dzieci w domu pokazują, przedstawiają rodzicom, w jaki sposób przygotować właśnie herbatę. Dużo się dzieje, uwielbiam to, kocham. Na pewno muszę mieć też dużą wiedzę i to też trzeba o tym pamiętać, żeby pić wodę, bo ta woda jednak rzeczywiście, powiem Wam, że jak prowadzę warsztat, to zawsze mam butelkę wody i rzeczywiście dużo, dużo się nawadniam, bo jest to po prostu bardzo ważne, ale serdecznie Was zapraszam. Najmłodsze dzieci, jakie na warsztatach miałam, miały 10 miesięcy.
Wow!
<laughs> Leżały na leżaczkach, wtedy jest ważna sensoryka. Też bardzo tutaj stawiamy na dźwięki, na kolor. Zresztą jakbyście tutaj zobaczyli nasz stół, to właśnie wszystko jest bardzo, bardzo kolorowe.
Jeszcze raz pokażę, jeszcze raz pokażę.
<laughs>
Postaram się tak pokazać.
Beatka,
Aha. A to, co tutaj widzicie, to też chciałam Wam pokazać, to są nasze fotoksiążki.
O.
Mój mąż na szczęście lubi to i z każdej wyprawy robi nam fotoksiążkę, więc to są wszystko fotoksiążki z naszych wypraw, tych już z dziećmi. Mój starszy syn ma 8 lat, młodszy ma 6, prawie 6. I to są właśnie wszystko pamiątki z naszych podróży. Pokażę Wam też tutaj jedno z moich ulubionych zdjęć, które wiszą nam na ścianie, a raczej dwa zdjęcia.
tak, widziałam, piękne.
O, zobaczcie, to jestem ja, o tak.
Co na tym zdjęciu jest, powiedz?
<laughs> To jestem ja z moim synem i z lemurami, a tutaj jest mój mąż też ze starszym synem i też karmimy tutaj lemury. Więc to są takie różne nasze pamiątki.
Wow.
Nie bójcie się podróżować, nie bójcie się zmienić swojego <laughs> życia, bo naprawdę to przynosi po prostu szczęście i mamy czas wtedy na normalne życie. Nie można ukrywać, że to jest cały czas sielanka. Oczywiście ja też często wstaję o 5 czy 6 rano, odpowiadam na maile. W ciągu dnia jestem z dziećmi, mój telefon to mój przyjaciel, tak naprawdę mam tam konta bankowe, mam tam wszystko po prostu prowadzę z poziomu telefonu. Często mnie widać na placu zabaw z telefonem, ale ja akurat po prostu odpowiadam na maile, nie siedzę na Facebooku czy Messengeru, ale ten telefon jest bardzo, bardzo przydatny. Na wakacjach, czy jesteśmy, to może nawet nie wakacje, tylko to są często wyjazdy, można powiedzieć, nasze służbowe, obowiązek mamy, żeby pojechać gdzieś.
Tak.
<laughs> To tak, staramy się 4 razy w roku, teraz oczywiście w czasach covidowych to zupełnie inaczej wygląda, ale tak staramy się w każdym kwartale właśnie gdzieś polecieć.
Fajny obowiązek, nie? Fajny obowiązek.
Syn już chodzi do szkoły, już jest obowiązek szkolny, więc te wyjazdy też nie mogą być za długie, ale staramy się cały czas, żeby po prostu gdzieś jednak wyjechać. I właśnie tak jak mówię, odpisuję na maile czasem z plaży, czasem z innego miejsca, czy oczywiście też tutaj w Krakowie to jak dzieci mają zajęcia dodatkowe, no to też w tym czasie często odpisuję gdzieś komuś. Natomiast właśnie mam tą możliwość, że większość czasu spędzam po prostu z dziećmi, więc zapraszam Państwa serdecznie na warsztaty podróżnicze, poznajemy świat. Napiszemy tam później w linku. <laughs>
Tak właśnie, witaj Dorotko, cieszę się, że jesteś z nami. Ania prosi, żebyśmy wrzuciły jakieś linki do Ciebie, żeby był kontakt. Oczywiście to zrobimy. Ania pisze tak, że bajka, dzieci będą zachwycone. To prawda, słuchajcie, dzieci będą zachwycone, bo ja jeszcze z poziomu W mojej pracy pedagogicznej muszę Wam powiedzieć, że każdy warsztat, na którym się coś działo, było kolorowo, było dużo muzyki, był ruch, to dzieci po prostu w to wchodziły całym sobą, nieprawdaż? A jeszcze muszę Wam powiedzieć, że do tego wszystkiego rodzice, jak się zaangażowało tych rodziców, to oni też się tym cieszyli, też się fajnie bawili i o to w tym wszystkim chodzi.
Oczywiście, tak to wygląda.
Słuchajcie, my mówimy dzisiaj, zobaczcie, poruszyłyśmy temat pieniędzy i zachęcamy Was do tego, żebyście po prostu poszukały przestrzeń dla siebie, żebyście zrobiły coś dla siebie. Jeżeli w swojej własnej pracy się dusicie, albo za mało zarabiacie, albo coś Wam nie daje spokoju, to popatrzcie, Agata miała swoją dużą działalność, prawda, można powiedzieć.
Tak jest.
Nie realizowała się do końca, chciała coś zmienić, zmieniła, odważyła się i do tej odwagi Was będziemy zachęcać. Jeżeli będziecie chcieli na ten temat porozmawiać, to w opisie do tego live'a jest link, umówcie się na taką bezpłatną konsultację z nami, z twórczyniami Jabłka z cynamonem i po prostu wtedy porozmawiamy, pokażemy, weźmiemy Was za rękę i poprowadzimy, żebyście po prostu mogły zacząć spełniać swoje marzenia. Agata, co jeszcze chciałabyś nam powiedzieć?
Ja Wam dzisiaj jeszcze chciałam powiedzieć, a propos, tu przypomniałyście mi jabłko z cynamonem, bo na moich warsztatach o przyprawach poznajemy też, jak rosną, gdzie, skąd w ogóle w naszych domach znajdują się przyprawy. I dzisiaj właśnie chciałam Wam pokazać cynamon.
Mówiłam. <laughs> Cynamon.
<laughs> Cynamon, tak jest, do tego naszego pysznego polskiego jabłka. Zobaczcie, tu mam zdjęcie z Madagaskaru. To jest właśnie cynamonowiec. Co jakiś czas, jak odpada kora, to właśnie tak tą korę się suszy. Zobaczcie, o, tak ona wygląda, w zależności, tak jest.
I stąd się bierze cynamon.
Czyli cynamon to tak naprawdę, jakbym Wam zadała pytanie, czy jecie drewno, to pewnie byście od razu powiedziały, że nie. <laughs> Tak samo jak się dzieciom właśnie zawsze ich pytam, czy jadłyście kiedyś drewno, byliście na placu zabaw, jedliście drewno? Dzieci nie, nie. Ja mówię, że tak, tak naprawdę bardzo często, prawda, w szarlotce, czy jabłko właśnie z cynamonem. I właśnie na naszych warsztatach dzieci też mogą się dowiedzieć, jak rośnie cynamon, jak rosną różne przyprawy, czym są w ogóle przyprawy, skąd je się bierze. To jest też jeden z tych ponad 40 warsztatów tematów, więc zapraszam serdecznie. Zobaczcie, atakuje nas teraz ryż.
<laughs> Agata, ale powiedziałaś jedno zdanie i to bym chciała jeszcze, żeby wybrzmiało.
<laughs> Okay.
Powiedz mi, dlaczego zabierasz wszędzie jabłko? Bo mówisz, że zabierasz jabłka.
Tak, właśnie też chciałam o to zapytać.
O!
Tak. Kocham jabłka, uwielbiam jabłka i uważam, że one są bardzo cenne i bardzo ważne dla nas. Jabłko w podróży jest bardzo przydatne. Jedni zabierają kabanosy, bo długo wytrzymują, a ja zabieram <laughs> zawsze jabłka.
Dawniej zabierało się jajka, pamiętacie? Na autokarze te jajka takie wszyscy rozpakowali, pięknie pachniało, takie.
Tak. I taki, tak.
Tak, tak, albo kotlet w bułce, a <laughs> ja zabieram jabłka.
Albo
Jabłka Tak naprawdę są bardzo po prostu cenne, same o tym wiecie, a w innych krajach, w dalekich krajach, to jest dla nich nowość, albo też słyszeli o czymś takim jak jabłko, ale chcą je po prostu spróbować. I jabłko tak samo dla dzieci, i suszę jabłka w takiej, wiecie, suszarce do grzybów, wtedy, albo kupuję takie suszone jabłka, one się zawsze wszędzie po prostu przydają i są, wiem, że są zdrowe. <laughs>
Ja jestem pod wielkim wrażeniem Agatki. Agatę poznałam na treningu naszych synków. Od razu do niej podeszłam, bo coś od Agaty emanuje. Naprawdę, ta niesamowita energia. No Agatko, jesteś niesamowitą osobą. Ja wszystkim polecam, że osobom, które oczywiście gdzieś są na tym swoim etacie i się bardzo, bardzo duszą, ewentualnie po prostu nie wystarcza im pieniędzy z tego, co robią na co dzień, żeby jednak może poszły, podjęły przede wszystkim taką decyzję, jak podjęła Agata i wzięły życie we własne ręce i zaczęły decydować, ile tak naprawdę chcą zarabiać, tak? Bo przede wszystkim, gdzie to się zaczyna?
Oczywiście.
W naszej głowie.
Nie bójcie się.
Nie bójcie się, tak?
Nie bójcie się, dziewczyny tu na pewno Wam pomogą i podpowiedzą, w jaki sposób to można zrobić. Pamiętajcie, własne pieniądze są po prostu bardzo ważne dla naszego zdrowia <laughs> psychicznego, ale też czasami są, oczywiście też to jest podstawa, żeby się dołożyć do budżetu, żebyśmy mieli po prostu równouprawnienie w naszym związku, ale bywa też tak, że kobiety są same z dziećmi, że są same singielki z pieskami, z kotkami.
Zgadza się. Mhm.
Wtedy też pieniądze są bardzo ważne i myślę, że zawsze jest możliwość zarobić dodatkowe pieniądze. Ja w swoim życiu robiłam mnóstwo różnych rzeczy, łącznie z tym, że w czasach harcerskich zbieraliśmy makulaturę, za to zwiedziliśmy Chorwację 2 razy, pracowałam kiedyś w liceum w McDonaldzie, pracowałam w różnych firmach, różne rzeczy, opiekowałam się dziećmi, przez 10 lat dawałam lekcje z języka angielskiego i z języka niemieckiego, bo powiem Wam, że znam angielski, niemiecki, trochę włoskiego i podstawy hiszpańskiego, więc też się uczcie języków. Ja też na warsztatach zawsze namawiam do tego dzieci i opowiadam im różne historie, gdzie się moim dzieciom w podróży przydał język angielski, bo jednak to jest ten język, który obecnie nam się bardzo przydaje. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za możliwość przekazania mojej historii i też jeżeli macie jakieś do mnie pytania, to zapraszam <laughs> serdecznie.
Bardzo Ci dziękuję, Agatko, że przyjęłaś nasze zaproszenie. Tak jak mówię, jesteś niesamowitą osobą. Jeżeli chcecie tylko nawiązać kontakt z Agatą, to napiszcie do nas, my oczywiście skontaktujemy. W ogóle piszcie do nas, w każdej sprawie piszcie. Jeżeli chcecie się z nami czymś podzielić, bardzo chętnie do Was przyjedziemy, wysłuchamy. Chcemy dawać wszystkim wartość i myślę, że uda nam się w tym względzie tutaj podziałać, tak? Czy jest, Agatko, jeszcze coś, co byś na koniec chciała takie słowo zachęcające powiedzieć naszym słuchaczom?
Nie bójcie się. Odwaga to podstawa I uśmiech, uśmiech czyni cuda <laughs> i otwiera naprawdę wiele różnych drzwi. A ja jeszcze chciałam pozdrowić moich synków, bo tak naprawdę to dzięki nim nastąpiła ta zmiana i ta zmiana w mojej głowie, bo ja byłam naprawdę pracoholikiem, 18 miesięcy byłam każdego dnia przez pierwsze 18 moich miesięcy w pracy w nowym hotelu, byłam codziennie w pracy, łącznie z świątek, piątek, sobota, niedziela i tak naprawdę dzieci zmieniły tam trochę, poukładały mi w głowie, tak jak to wszystko powinno wyglądać, więc pozdrawiam Wojtka, pozdrawiam Szymka i mojego męża, z którym wspólnie to wszystko robimy.
Masz rację, dzieci bardzo zmieniają życie.
<laughs>
Dla dzieci jesteśmy w stanie nasz świat obrócić o 180 stopni. Dzieci to są błogosławieństwem od Boga. Kochani, jeżeli to miało dla Was wartość, udostępnijcie i czekamy na Was. Piszcie do nas.
A my jesteśmy jeszcze na YouTubie, chciałam powiedzieć, że szukajcie nas na YouTubie. Jeżeli ktoś by nie oglądał wcześniejsze odcinki, słuchajcie, byliśmy z takie, to byłyśmy, Klaudia, pokazałyśmy Wam, gdzie można przewietrzyć umysł, byłyśmy w Przytuli, oglądnijcie, materiał bardzo ciekawy. A jeżeli chcielibyście, żebyśmy przyjechały, tak jak Klaudia powiedziała, żebyśmy pokazały Waszą działalność, żebyśmy pokazały Wasze ciekawe miejsca, może takie zdrowe, może jakaś ciekawa piekarnia, cukiernia?
Może.
Może. <laughs> To tak, to piszcie do nas, zapraszamy Was bardzo serdecznie i dziękujemy tym osobom, które nas oglądają.
Z dużą ilością cynamonu.
Pozdrawiamy serdecznie Stany,
Tak, Stany pozdrawiamy.
Anglię, Szkocję, Europę, bo wiem, że nasz program właśnie w ten sposób się roznosi i oczywiście wszystkich Polaków. Buziaczki!
Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.